Weź teraz głęboki oddech i połącz się ze swoją najbardziej pierwotną intuicją. Spójrz na obraz przed sobą. Nie analizuj ras, nie myśl o estetyce. Nie wybieraj racjonalnie tego, który uważasz za najpiękniejszy. Chcę, żebyś poczuł. Wyobraź sobie, że idziesz samotną drogą, być może z ciężarem trudnego dnia na ramionach i nagle pojawia się jeden z tych trzech psów, do którego z nich instynktownie czujesz nieodpartą potrzebę podejścia i pogłaskania, którego twoja dusza rozpoznaje jako bezpieczną przystań, towarzysza czy obrońcę. Ten pozornie błahy wybór, dokonany w ułamku sekundy przez twój układ limbiczny, jest złotym kluczem, który otwiera drzwi do twojej podświadomości. Carl Jung powiedział, że to, co nas przyciąga w świecie zewnętrznym, jest często odbiciem wewnętrznej treści, która woła o integrację. Pies w symbolice snów i archetypów reprezentuje naszą lojalność, nasze instynkty opiekuńcze i sposób, w jaki oferujemy i otrzymujemy bezwarunkową miłość. Wybierając jednego z tych trzech strażników, nie wybierasz zwierzaka. Ujawniasz architektoniczny plan swojego serca, swój styl miłości, swoje rany związane z przywiązaniem, a przede wszystkim swój cień w związkach. Dziś rozszyfrujemy ten cichy język twojej psychiki. Odkryjesz, dlaczego kochasz tak, jak kochasz, dlaczego przyciągasz określone typy partnerów i jakie ukryte zagrożenia sabotują twoje szczęście. Ale bądź ostrożny. To, co tu ujawnimy, może dotknąć wrażliwych punktów, ponieważ patrzenie na nasz sposób kochania często oznacza patrzenie na nasze najgłębsze potrzeby. Przygotuj się, ponieważ podróż w głąb siebie zaczyna się teraz. A jeśli czujesz, że ta eksploracja jest dokładnie tym, czego potrzebuje twoja dusza w tej chwili, jeśli uświadomisz sobie, że w twoim życiu istnieją powtarzające się schematy, których nie możesz przełamać samą siłą woli, przygotowałam dla ciebie coś jeszcze głębszego i bardziej ustrukturyzowanego. Samopoznanie dzięki temu filmowi to pierwszy krok, ale prawdziwe uzdrowienie wymaga metody. Kompletny zestaw podróży cienia to praktyczny, krok po kroku przewodnik, który pomoże ci nie tylko zrozumieć, ale także zintegrować swoją ukrytą moc i rozpuścić autosabotaż w zaledwie siedem dni. Ten ekskluzywny zestaw zawiera praktyczny e-book, audiobook, którego możesz słuchać gdziekolwiek chcesz, mapę dwunastu archetypów, która pomoże ci odnaleźć się w ludzkiej psychice oraz potężną medytację z przewodnikiem do spotkania z cieniem.
Jeśli jesteś gotowy na prawdziwą transformację i chcesz przestać kręcić się w kółko, specjalny link z ofertą premierową czeka na ciebie w pierwszym przypiętym komentarzu pod tym filmem. Nie odkładaj na jutro tego, czego pragnie twoja dusza. Jeśli w wyobraźni twoja ręka powędrowała prosto do jędrnej sierści i dumnej postawy pierwszego psa, owczarka niemieckiego, łączysz się z archetypem strażnika lub lojalnego wojownika. Psychologia stojąca za tym wyborem ujawnia styl miłości oparty na honorze, strukturze i absolutnej ochronie. Nie kochasz lekko. Dla ciebie miłość to pakt krwi. Owczarek niemiecki to pies pracujący, skupiony i zdyscyplinowany. To wskazuje, że w związkach szukasz przede wszystkim niezawodności i kompetencji. Jesteś osobą, która trzyma wszystko w kupie, gdy wszystko się rozpada. Twój styl miłości to my przeciwko światu. Ofiarowujesz niezachwianą lojalność i oczekujesz dokładnie tego samego w zamian. Zdrada to dla ciebie nie tylko ból, to unicestwienie twojego moralnego wszechświata. Kochasz poprzez akty służby i ochrony. Chcesz zapewnić swojemu partnerowi bezpieczeństwo, jedzenie, opłacone rachunki i ochronę przed wszelkimi zewnętrznymi zagrożeniami. W twoim sposobie kochania kryje się wewnętrzna szlachetność, niemal militarny charakter oddania. Jednak tam, gdzie jest dużo światła, cień jest gęsty. Cień tego archetypu tkwi w potrzebie kontroli i trudności z okazywaniem wrażliwości. Czujna postawa owczarka niemieckiego na obrazie z nastawionymi uszami i przenikliwym spojrzeniem odzwierciedla emocjonalną, nadmierną czujność. Możesz mieć tendencję do obserwowania partnera nie ze złej woli, ale z głębokiego strachu, że jeśli się rozluźnisz, nastąpi chaos lub zostaniesz zdradzony. Twój cień może objawiać się zaborczą zazdrością, nadmierną sztywnością lub ostrą krytyką, gdy druga osoba nie spełnia twoich bardzo wysokich standardów postępowania. Możesz przekształcić związek w koszary, gdzie miłość mierzy się posłuszeństwem lub przewidywalnością. Niebezpieczeństwo polega tu na uduszeniu ukochanej osoby pod pretekstem troski. Możesz mieć trudności z odróżnieniem ochrony od dominacji. Być może w głębi duszy wierzysz, że będziesz kochany tylko wtedy, gdy będziesz użyteczny lub niezastąpiony i dlatego stwarzasz sytuacje, w których druga osoba polega na twojej sile, uniemożliwiając jej rozwój. Twoim wyzwaniem w integracji jest nauczenie się obniżania gardy. To zrozumienie, że prawdziwa intymność wymaga od ciebie zdjęcia zbroi. Kochać to także pozwolić drugiej osobie popełniać błędy, być bezbronną i móc odpocząć bez konieczności ciągłego monitorowania otoczenia. Twoje uzdrowienie leży w zaufaniu, że zasługujesz na miłość nie za to, co dajesz lub chronisz, ale po prostu za to, kim jesteś. Zagłębmy się teraz w to, czy twoja dusza została urzeczona łagodnym majestatem i melancholijnym spojrzeniem drugiego psa, Bernardyna. Jeśli wybrałeś tego olbrzyma z beczką na szyi, uniwersalny symbol ratunku w śniegu, działasz pod wpływem archetypu opiekuna lub zbawiciela. Twój styl miłości jest głęboko ofiarny, macierzyński lub ojcowski i nieskończenie cierpliwy. Bernardyn to pies, który znosi ekstremalne zimno, ciężar i wyczerpanie, by ratować utracone życie. To pokazuje, że w miłości masz tendencję do poszukiwania zranionych. Czujesz się bardziej żywy i bardziej użyteczny, gdy naprawiasz kogoś, gdy ofiarowujesz ciepło tym, którzy są emocjonalnie zamrożeni. Twoja zdolność do empatii jest kolosalna. Chłoniesz ból innych, jakby był twoim własnym. Jesteś bezpieczną przystanią, przyjaznym ramieniem, tym, który wybacza to, co niewybaczalne i zawsze daje drugą, trzecią, dziesiątą szansę. Kochasz poprzez pielęgnowanie. Dla ciebie kochać to leczyć. Jednak cień tego archetypu jest zdradliwy i często niewidoczny dla osoby, która go nosi, ponieważ maskuje się jako cnota. Cień Zbawiciela to potrzeba, by druga osoba pozostała chora lub złamana, abyś nadal pełnił swoją funkcję. Zadaj sobie szczerze pytanie, kim byłbyś, gdybyś nie miał nikogo, kogo mógłbyś uratować? Twój cień może objawiać się jako przytłaczająca współzależność, w której całkowicie negujesz siebie, by żyć życiem drugiej osoby. Beczka na szyi psa symbolizuje zasób, który oferujesz, ale także ciężar, który nosisz. Często przyciągasz narcyzów lub osoby niedostępne emocjonalnie, ponieważ twoja podświadomość szuka wyzwania w postaci ratunku. Próbujesz kochać ból drugiej osoby, aż zniknie, ale w efekcie wyczerpujesz się. Ciemną stroną jest tu manipulacyjne męczeństwo, w którym możesz pomyśleć lub powiedzieć: zrobiłem dla ciebie wszystko, a ty mi się tak odwdzięczasz?
Używasz swojej ofiary jako karty przetargowej, by kupić miłość i lojalność, tworząc emocjonalny dług, którego druga osoba nigdy nie będzie w stanie spłacić. Ryzyko polega na tym, że staniesz się matką lub ojcem swojego partnera, zabijając polaryzację i pożądanie seksualne, zmieniając romans w klinikę rehabilitacji emocjonalnej. Twoja integracja wymaga od ciebie nauczenia się stawiania twardych granic. Musisz zrozumieć, że nie możesz uratować nikogo, kto nie chce być uratowany i że twoja wartość nie polega na ilości bólu, którą jesteś w stanie znieść. Zdrowa miłość to miłość między dwojgiem dorosłych, a nie między pielęgniarką a pacjentem. Zauważ, jak potężne, a jednocześnie niewygodne są te spostrzeżenia. Uświadomienie sobie, że masz tendencję do kontrolowania jak owczarek niemiecki lub poświęcania się jak Bernardyn, jest początkiem zmiany, ale intelektualne uświadomienie sobie tego nie rozwiązuje problemu emocjonalnego. Jasność bez działania nie zmieni twojego życia. Uczyni cię jedynie bardziej świadomym obserwatorem własnej tragedii. Dlatego kompletny zestaw podróży cienia jest dla ciebie niezbędny i pilny. Zawiera cztery praktyczne narzędzia. E-book z metodą, audiobook do wzmocnienia, szczegółową mapę i medytację z przewodnikiem, dzięki czemu możesz praktykować tę integrację każdego dnia i przeprogramować te instynkty. Jeśli poważnie myślisz o powstrzymaniu samosabotażu i chcesz budować relacje oparte na zdrowiu, a nie na nerwicy, kolejny krok jest jasny. Link wciąż czeka na ciebie w przypiętym komentarzu i to jest narzędzie, którego brakowało ci, aby przekształcić swoją teorię w doświadczenie. Wreszcie, jeśli twoje serce zabiło mocniej na widok trzeciego psa, kundelka w kolorze karmelu lub mieszańca o bezpośrednim, prostym i skromnym spojrzeniu, nawiązujesz kontakt z archetypem sieroty lub realisty, który Jung utożsamiał również z zwykłym człowiekiem lub zwykłym człowiekiem. To chyba najbardziej złożony i humanitarny wybór. Wybierając psa bez rodowodu, bez statusu czystej rasy, ujawniasz styl miłości, który ceni autentyczność ponad wygląd, autentyczną więź ponad status i odporność ponad perfekcję. Twoja miłość jest przyziemna. Nie szukasz bajek, czarujących książąt ani bohaterskich zbawicieli. Szukasz wspólnika w zbrodni, równego sobie, kogoś, przy kim możesz być całkowicie sobą, bez masek, bez filtrów, z odsłoniętymi wszystkimi niedoskonałościami.
Mieszaniec to ten, który przetrwa, ten, który potrafi się przystosować, lojalny z wdzięczności, a nie z obowiązku. W miłości jesteś towarzyszem. Masz ostre poczucie humoru w odniesieniu do życiowych tragedii i posiadasz ogromną zdolność akceptowania drugiej osoby taką, jaka jest. Nie próbujesz zmienić partnera, ponieważ rozumiesz, że wszyscy jesteśmy mieszanką cech i wad. Jednak cieniem tego archetypu jest głęboki lęk przed porzuceniem i dewaluacją ja. Słabszy w psychice zbiorowej to ten, który często był zostawiany w tyle, który musiał walczyć o okruchy. Twój cień może objawiać się jako ograniczające przekonanie, że nie zasługujesz na to, co najlepsze, że powinieneś zadowalać się tym, co masz. Możesz skończyć, tolerując lekceważące lub niedbałe zachowanie po prostu dlatego, że boisz się samotności lub dlatego, że uważasz, że związki i tak są trudne. W twoim cieniu kryje się ukryty cynizm, rezygnacja, że pełna miłość nie istnieje, więc kurczowo trzymasz się tego, co otrzymujesz. Innym mrocznym aspektem jest brak ambicji w związku. Możesz pozwolić, by związek popadł w stagnację, popadł w rutynę i samozadowolenie, tracąc blask i namiętność, przekształcając miłość w jedynie funkcjonalne współistnienie. Możesz mieć trudności z wyrażaniem swoich bardziej wyrafinowanych potrzeb lub najszczytniejszych marzeń, z obawy przed popadnięciem w arogancję lub rozczarowaniem innych. Twoja integracja zależy od odzyskania wewnętrznej szlachetności. Musisz zrozumieć, że choć prostota jest cnotą, zasługujesz na niezwykłą miłość. Twoja zróżnicowana dusza jest wyjątkowa, niczym alchemia, której nie ma nigdzie indziej i która ma nieocenioną wartość. Naucz się prosić o więcej, marzyć o wielkich rzeczach i wierzyć, że nie tylko musisz przetrwać miłość, ale możesz w niej rozkwitnąć. Obserwując tych trzech strażników, uświadamiamy sobie, że każdy wybór jest jak lustro. Owczarek niemiecki uczy nas lojalności, ale ostrzega przed kontrolą. Bernardyn uczy nas współczucia, ale ostrzega przed nadmiernym poświęceniem. Mieszaniec uczy nas autentyczności, ale ostrzega przed samokrytyką. Prawda jest taka, że wszyscy nosimy w sobie cząstkę tych trzech psów, ale jeden z nich przewodzi stadu twojego serca w tej chwili. Samoświadomość wygenerowana przez tę refleksję jest fascynująca, rozpala światło w ciemnym pokoju, ale prawdziwa magia, alchemia, która przemienia ołów w złoto, dzieje się tylko wtedy, gdy przekształcisz to światło w ukierunkowane działanie. Dość życia na łasce swojego cienia, powtarzania tych samych cykli kontroli, bólu lub niedostatków w twoich związkach.
Kompletny zestaw. Podróż cienia to Twoja ostateczna szansa, aby wykorzystać wszystko, czego dziś się dowiedzieliśmy i zastosować sprawdzoną siedmiodniową metodę, aby zintegrować swoją moc. Dzięki praktycznemu e-bookowi, wciągającemu audiobookowi, mapie dwanaście archetypów do jeszcze głębszej eksploracji oraz medytacji z przewodnikiem, która przemawia bezpośrednio do Twojej podświadomości, będziesz mieć kompletny arsenał do zmiany. Wszystko, czego potrzebujesz, cztery narzędzia w jeden, jest dostępne już teraz w specjalnej cenie startowej, która jest znikomą inwestycją w porównaniu z transformacją, jaką przyniesie Twojemu życiu miłosnemu i osobistemu. Nie opóźniaj swojego uzdrowienia dłużej. Nie pozwól, aby cień nadal dyktował Twoje wybory. Kliknij teraz w pierwszy przypięty komentarz poniżej i zacznij dziś pisać swoją historię na nowo, przejmując kontrolę nad swoim wewnętrznym stadem. A teraz chcę wiedzieć od Ciebie, który z tych trzech psów dotknął Twojej duszy? Jaką ukrytą prawdę o Twoim sposobie kochania ujawnił ten wybór? Zostaw swoją odpowiedź w komentarzach. Stwórzmy społeczność samopoznania. Jeśli ten film otworzył Ci oczy, zostaw lajka i zasubskrybuj kanał, abyśmy mogli wspólnie kontynuować tę podróż przez głębiny ludzkiej psychiki.